Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rycu, to jest pierwszy na tym kanale, co jest Rycu. I oczywiście zachęcam i zapraszam do linku w opisie, look i oczywiście tak dalej, description below. Wiecie, co macie robić, więc zaczynamy. Niezwykle pięknie. Wiosna. Rodzi się wszystko na nowo. Z tej trumny zimy, która no, jest śmiercią. <laughs> Wszyscy mówią, zima jest taką śmiercią. No jest śmiercią. Przez to jest taki chłód w niej i niemożliwe zimno. Wiosna sprawia, że wszystkim się chce żyć. Żyć. Po prostu żyć. Ale zmiany, zmiany to także jest coś fajnego. I wiosna jest takim momentem zmian. Momentem, kiedy mówisz do siebie, fajnie by było coś zmienić ze sobą, ze swoim życiem, w swoim po prostu uporządkowaniu. Cześć, ja jestem jaki jestem, a wy jesteście moimi widzami. Chciałem wam powiedzieć wielkie dzięki, że jesteście ze mną. Dla starych widzów, że pozostaliście, dla nowych, że <laughs> chcecie w ogóle tutaj być. Na początek takie troszeczkę, można powiedzieć, wyznanie. Wiem, tak jestem stary. Może nie jestem najstarszym youtuberem, bo są dużo starsi ode mnie. Wystarczy popatrzeć na Roka, wystarczy popatrzeć na Roya, wystarczy nawet popatrzeć na Izaka. Yy, I oni są starsi, tak. Oni są starsi. I patrzymy na nich i co? Widzimy wulkany energii, czasami które są większe u wielu z nas, trochę młodszych, czy nawet dużo młodszych. Nie wiem, jak to z waszej perspektywy dużo młodszych jest, ale z mojej perspektywy zawsze mi się wydaje, że mimo wszystko coś jest w nich takiego, taka dobra energia. Dobra energia, której ja cały czas nie umiem u siebie wskrzesić. Ale wy, starzy widzowie, mnie dobrze znacie, młodzi, nowi widzowie mnie dopiero poznają i wiedzcie wszyscy, że ja wiem. Ja mam świadomość wielu rzeczy, ja mogę udawać, że nie do końca ogarniam, Ale wierzcie, wierzcie, wiele z tych rzeczy, które wy mówicie, zazwyczaj albo zostały już dawno odkryte, a wy dopiero to odkrywacie, albo już zostały zrobione. No wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi, wiecie, wiecie. Dzięki wielkie za wsparcie, za wsparcie yy, przez te wiele, wiele miesięcy i będę robił to tak. Dlaczego, jak to będzie zrobione, jak ten kanał będzie funkcjonował. Zapewne was to interesuje, a jeżeli nie interesuje, no to przewińcie do, y, za minutkę do przodu, bo pewnie minutkę będę maksymalnie dwie mówił. Kanał zmieni się. Zmieni się w stronę takiej bardziej komentary, bardziej y, dotyczącej YouTube'a. Stricte tylko i wyłącznie będę się zajmował YouTube'em. Nie będę patrzył na ogólne problemy. Jeżeli już, no to te ogólne problemy będą się pojawiały właśnie w Co jest Rycu. Natomiast na normalny program, no to po prostu będę mówił wszystkie rzeczy związane z YouTube'em. Planuję robić dwa filmy tygodniowo na ten kanał, oczywiście vlogowe. Jeden weź, najczęściej będzie, na pewno co tydzień będzie Co jest Rycu, to jest priorytet. I zróbmy tak, zróbmy tak, to będzie takie troszeczkę dla was. Jeżeli pod każdym filmem, i tutaj taki troszeczkę challenge dla was, jeżeli pod każdym filmem będzie mniej więcej dziesięć wyświetleń, a jest to do zrobienia, jest to do uczynienia, to ja zamierzam robić te dwa filmy póki się da. No, da się tyle, to ja będę robił. Im więcej będzie wyświetleń, na przykład w tygodniu na dwóch filmach będę widział, że w ciągu tygodnia zebrało się dwadzieścia trzydzieści wyświetleń. Przykładowo, niech będzie, że będzie taki tydzień. No to ja zacznę się zastanawiać nad trzecim filmem. Potem jak na przykład będzie bliżej czterdziestki, czterdzieści wyświetleń, to może nawet nad czwartym. I będę tak rozwijał to, rozwijał. Może nawet dojdziemy do jakiegoś daily, że codziennie będzie jakiś materiał, ale to będzie kres. Daily to będzie kres, bo wiem, że więcej się nie da zrobić. I ja jestem tego świadomy, że to na pewno będzie trudne, ale to się da zrobić, da się zrobić.
E, szczególnie jeżeli te materiały będą poniżej jakiegoś tam określonego czasu. Ja myślę, że maksymalnie, maksymalnie ma-, materiały na ten vlogowy, no to będą zamykały się w piętnastu minutach. Szczególnie jeżeli będzie to materiał, co jest Rycu, to będzie się zamykał w piętnastu minutach. Jeżeli to będzie materiał związany na przykład z, z jakimś zjawiskiem na YouTubie, bądź po prostu z jakąś aferką, bądź z czymś innym, no to oczywiście będzie on trwał nawet do pół godziny, w zależności od tego, czy to jest mało poważna, czy bardzo poważna sprawa. Potem zobaczymy. Póki co nie chcę wam obiecywać żadnych innych e, formatów. Póki co główne to będzie talk, czyli po prostu talk będzie takim po prostu o YouTubie, o YouTubie, o tych wszystkich sprawach, e, co dzieją się na YouTubie. Natomiast co jest Rycu będzie związany o, o świecie i o moich przemyśleniach związanych ze zmieniającym się światem, bo ten świat cały czas w jakiś sposób się zmienia. I możemy mówić, że się nie zmienia, że cały czas jest taki sam, ale nawet patrząc na ludzi i na, na to, jak podchodzą do innych, to mi się wydaje, że aktualnie ludzie dużo bardziej z taką dużą rezerwą podchodzą do innych. Nawet patrząc na, na to, że ja nawet podchodzę z dużą rezerwą do innych, chociaż staram się być bardzo otwarty. Staram się być bardzo otwarty i często przymykam oko na wiele, wiele, wiele takich przytyków w moją stronę, ale i jest coś w człowieku, że chce być lubiany, że chce być usłyszany, że chce być po prostu akceptowany. Ja troszeczkę się już z tego wyleczyłem. No, minimalnie, nie jest to dużo, ale no już się z tego wyleczyłem w takim stopniu, że potrafię sobie żyć w miarę spokojnie. Jednakże bez jakiejkolwiek interakcji z ludźmi prawdopodobnie byłbym bardzo samotny. Przez ponad dziesięć lat, jedenaście prawdopodobnie, mojego tworzenia na YouTubie nauczyłem się dwóch rzeczy. Pierwsza, nigdy nie odsłaniaj się całkowicie. Miej swoje granice. Jeżeli nie masz żadnych granic, no to wcześniej czy później ktoś cię wyśmieje. Zawsze, zawsze granice są bardzo ważne.
I taką jedną z moich granic było wyjście ze starego kanału e, Rycu, e, Rydze Rydza. To było jedno. To była jedna z granic. Nie będę się starał dla ludzi, którzy mnie nie szanują. Druga granica jest taka, że jeżeli ktoś wydaje mi się nie do końca szczery, to ja nie będę z nim też do końca w pełni szczery. Taki już jestem. No i niestety tak już jest. No kurde, znowu, znowu zaczynam y, robić taką historię. E, ale fajnie się gada, fajnie się gada. Bardzo miło. Zawsze się zastanawiałem, jak to być takim troszeczkę człowiekiem w centrum uwagi. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony nie fajnie. Cały czas się uczę. Wiedzcie, że, wiedzcie, że do końca życia będziecie się uczyć i umrzecie głupi. To jest chyba według mnie moje ulubione takie stwierdzenie, że do końca życia będziecie się uczyć. Nie, nie, niestety, niestety. Dobra, kończmy to. Kończmy to, bo naprawdę yy, bardzo miło yy, znowu was zobaczyć. Bardzo miło z wami się gada. Yy, I to jest początek. Początek nowej przygody, nowego vlogowania. Mam nadzieję, że materiał, który dla was robię, czyli T-Log, wam się spodoba. Więc oczywiście zachęcam do wszystkich czynności, które po prostu robiliście kiedykolwiek, czyli oczywiście łapki i tak dalej. Nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka, nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba, like, subscribe and see you next time.